Tak jak prześledziłem dotychczasowe moje bramki, które strzelałem, no tak szybko jeszcze w przeciągu tych prawie 30 lat, które gram w piłkę, to nie udało się strzelić. No ale w końcu kiedyś to musiało <laughs> nastąpić, chociaż w paru meczach nawet i więcej strzelałem bramek. W tym wieku, tak jak mówię, no już w tym roku skończę 43 lata, to tym bardziej cieszy, że jeszcze mogę pomagać kolegom z drużyny na boisku.
Z drużyny, z której wreszcie ponownie robi się jakiś kolektyw z nadziejami na przyszłość, bo tam aspiracje są coraz, coraz wyższe.
No tak, bardzo się cieszymy, że wrócił ponownie sponsor, pan Zygmunt Dąbrowski, który naprawdę wspiera drużynę i stwarza nam super warunki do treningu. Zatrudnił też bardzo dobrego, ambitnego trenera, który bardzo dobrze pracuje i wspomaga też, wspiera zawodników i do południa i prowadzi zajęcia i po południu, także naprawdę wszystko idzie w dobrym kierunku.
No i niewielu kibiców w województwie wie, że pan również trenerką się para, tyle że nie w piłce męskiej, tylko w piłce kobiecej w drugiej lidze, prawda?
Tak, prowadzę dziewczyny z tego względu, że gra również na pozycji napastniczki moja córka i dlatego tutaj im pomagam też w Unifreeze Górzno. Zajmujemy pierwsze miejsce w drugiej lidze, także myślę, że uda się awansować do pierwszej ligi. Kilka dziewczyn już gra w kadrze Polski, także myślę, że też będą gdzieś tam pomału wypływały.
Jak długo jeszcze zamierza pan grać w piłkę? Na ile sił jest, żeby grać w piłkę jeszcze?
Nie no, siły są na pewno, tym bardziej, że posiadam szybkość wrodzoną, także to tak szybko też nie spada, jeśli się tam jeszcze człowiek trochę pilnuje, no ale wszystko kiedyś się kończy i myślę, że ta moja przygoda w tym sezonie w czerwcu też dobiegnie końca.